Wczoraj, ku zaskoczeniu wszystkich, Zarząd Dróg Miejskich zamknął zjazd z Alei Prymasa Tysiąclecia w ulicę Czorsztyńską. Konstrukcja od zawsze była bublem, bowiem zjazd drogi, na której dopuszczalna prędkość wynosi 80 km na godzinę, nie był zrealizowany żadną łącznicą czy osobnym pasem. Ot, trzeba było przyhamować do 30 i ten 90-stopniowy zakręt pokonać. A właściwie całkowicie zahamować, bo zaraz za skrętem znajduje się uczęszczany przejazd dla rowerów i przejście dla pieszych. No ale się skończyło. Ten zjazd funkcjonował od początków trasy. Funkcjonował przez wiele lat. Jedynie trochę ratowało go to, że w Polsce na drogach trzypasmowych nie ma tradycji jazdy pasem prawym. Środkowy jest raczej grany. Po likwidacji skrętów w Czorsztyńską bezpieczeństwo w tym miejscu wcale się nie poprawiło. Można nawet pokusić się o stwierdzenie, że właściwie to nawet zmalało. Dziś dominuje zdziwienie oraz niedowierzanie połączone ze znacznym zmniejszaniem prędkości. Co bardziej niewierni przekraczają linię ciągłą rozbiegówki, aby z bliska potwierdzić, że wjazdu jednak nie ma. Prędkość wytracają przy tym jeszcze bardziej i niemal tocząc się wracają na pas z 80. Choć są i desperaci, którzy bez względu na wszystko jednak wjechać muszą. W przypadku jednośladu robi się to wprost pod prąd. W przypadku aut jest trochę trudniej, ale też bez przesady. Jest grany manewr zwany cofką. Są też mniej wyrafinowane figury. Dla przykładu mogliśmy się przekonać, iż Opel Corsa podczas wjazdu pod prąd swobodnie łamie się na raz. Niestety musicie nam uwierzyć na słowo, bo nie udało nam się manewru nagrać. Stan zagrożenia może utrzymywać się przez dłuższy czas. Do kiedy? Dopóki nie nauczymy się, że zjazdu nie ma, no i dopóki stosownych poprawek nie wprowadzą dostawcy map do naszych nawigacji. Przez najbliższy czas szczególnie uważajmy w tym miejscu. Może też warto przyjrzeć się sygnalizacji świetlnej na najbliższym skrzyżowaniu z Górczewską i nieco zmienić cykl świateł.
A przy okazji, Aleja Prymasa Tysiąclecia jest dość niefartowna. Zaraz po jej otwarciu, w obecnym kształcie, do użytku oddano parking na tyłach cmentarza Powązkowskiego. Do wjazdu prowadził osobny pas ruchu, tyle, że w tym miejscu zaczynał się też inny pas, umożliwiający zjazd na S8 w kierunku węzła Konotopa. Niestety, co dwa zjazdy to za dużo i większość tranzytowców zaliczała rundkę po parkingu. I pewnie nie byłoby z tym większego kłopotu, gdyby nie fakt, iż z parkingu wjeżdżało się bezpośrednio na pas prowadzący na S8. Niby stoi tam ograniczenie do 60, ale zarządca drogi szybko zdał sobie sprawę z olbrzymiego niebezpieczeństwa. No i zjazd na parking zamknął, dublując bariery. W zeszłym roku wlot między barierkami zlikwidowano i tak rowerzyści zyskali fajną trasę obustronnie bronioną barierami energochłonnymi. A parking? A parking stoi pusty, bo po zlikwidowaniu wjazdu został całkowicie z ruchu wyłączony, a na jego dotychczasowym wyjeździe pojawił się zakaz ruchu. A jak do obrazu tej trasy dodamy jeszcze wiraże, które po każdym deszczu pokonują kierowców, no to będzie już komplet niebezpieczeństw.